Witajcie. Chrześcijanie to ludzie, którzy wierzą Bogu Biblii, który objawił się w Panu Jezusie Chrystusie. Bóg ma wiele cech charakteru, ale chciałbym dzisiaj zwrócić naszą uwagę na dwie. Bóg jest dobry i Bóg jest wszechmocny. Jeśli byłby tylko dobry, prawdopodobnie nie bylibyśmy skłonni go czcić. Jeśli byłby tylko wszechmocny, byśmy się go bali. Ale nasz Bóg jest dobry i jest wszechmocny. Dwie kolejne rzeczy, które są dzisiaj w moim sercu, to to, że wszystko, co dzieje się we wszechświecie, jest albo tworzone przez Boga, albo dopuszczone przez Boga. Bez względu na to, czy rzeczy są tworzone przez Boga, czy dopuszczane przez Niego, to prowadzi mnie do pewnego stwierdzenia. Bóg nad wszystkim czuwa. Bóg ma wszystko pod kontrolą. Mamy więc Boga, który jest dobry i który jest wszechmocny i który czuwa nad wszystkim. W takim razie, czy jest gdzieś nasza odpowiedzialność? Ta odpowiedzialność jest ukryta w następującym fragmencie Bożego Słowa. Posłuchajcie uważnie. Jeśli Pan nie strzeże miasta, daremnie czuwa stróż. A ja to troszeczkę odwrócę. Stróż nie czuwa daremnie, jeśli Bóg strzeże miasta. Mamy tu dwie rzeczy. Boga zatroskanego, bo jest wszechmocny i dobry, i nasze działania. Traktujmy te dwie rzeczy w równowadze, ufając wszechmocnemu Bogu, a z naszej strony robiąc to, co do nas należy. Krzysztof Zaręba, pastor Społeczności Chrześcijańskiej Północ w Warszawie.